Witam serdecznie słuchaczy. W związku z opuszczeniem Matrixa i wyjściem przez dziury w siatce padło kilka pytań. Ponieważ wszystko jest ważne, co jest związane z wyjściem, chciałbym Państwa zapoznać z tym materiałem. Oto ogólne wskazówki, jak wyjść przez siatkę po tym, jak nasze fizyczne ciała wygasły i czego sugerujemy, abyś nie robił. Wszystko, co musimy zrobić, to dostrzec siatkę nad nami po śmierci z wygasłym ciałem fizycznym jako odniesieniem, ponieważ w przestrzeni nie ma góry ani dołu, poszukać dziury w siatce, ustawić zamiar i wyjść przez jeden z otworów. W nanosekundę znajdziesz się po drugiej stronie, aby doświadczyć większego wszechświata. Rozumiemy, że chociaż rozwiązanie jest proste, w grę wchodzi wiele strachu przed śmiercią i strachu przed nieznanym. Mamy nadzieję, że ten materiał będzie pomocny. Pytanie. Co jeśli nie zdam sobie od razu sprawy, że jestem martwy, na przykład jeśli doznam traumatycznej i nagłej śmierci, czy nie mam kłopotów z porwaniem i napadem w astralu? Ile mam czasu na wyjście, zanim będzie za późno? Odpowiedź. To może się zdarzyć zawsze. Przywilejem, który masz, jest to, że wiesz o sieci i to, co musisz zrobić. Mając to na uwadze, nie potrwa długo, zanim zdasz sobie sprawę, że twoje fizyczne wcielenie się skończyło i możesz tak szybko, jak to możliwe, skoncentrować się na zadaniu odejścia. Nie ma ustalonego limitu czasu na wyjście z siatki, a poza tym czas jest postrzegany inaczej w astralu niż w trzy D. Po prostu zrób to tak szybko, jak potrafisz i nie zwracaj uwagi na wszystko, czego możesz doświadczyć wokół siebie. Wielu z nas może nie napotkać niczego przed wyjściem. Jedyne, co jest ważne, to skupienie się na zadaniu odejścia. Pytanie, czy mogę zostać oszukany, żeby wejść do tunelu światła? Odpowiedź, tylko jeśli pozwolisz się oszukać. Omówiliśmy siatkę i procedurę wyjścia.
Niektórzy z nas mogą napotkać myślokształty, istoty astralne, duchowych przewodników lub zmarłych fałszywych krewnych i przyjaciół, którzy próbują zwabić nas do światła. Od ciebie zależy, czy się na to dasz złapać, czy nie. Jeśli chcesz przejść przez siatkę, najbezpieczniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to nie słuchać ani nie zwracać uwagi na nikogo lub na cokolwiek to mogłoby być. Niektóre dusze widzą tunel dość natychmiast po śmierci i czują się do niego przyciągane zarówno elektromagnetycznie, jak i z powodu obfitości miłości, która się z niego wylewa. Ta miłość jest fałszywa w tym sensie, że jest to energia skradziona z energii ludzkiej duszy, aby nas oszukać. Jeśli czujesz, że to cię pociąga, po prostu odwróć się w drugą stronę, aby uciec od tego i skoncentruj się na siatce. Pytanie, obawiam się, że mogę zostać oszukany przez fałszywą siatkę. Co jeśli zwierzchnicy stworzą iluzję prawdziwej siatki i myślę, że jest ona prawdziwa? Może dziura w fałszywej sieci prowadzi mnie prosto do tunelu światła? Odpowiedź. Zostaliśmy poinstruowani przez wieloletnie źródło, które jest w tym bardzo kompetentne, aby było bardzo proste po prostu przejść przez siatkę. Poza tym, jeśli zwierzchnicy mieliby projektować fałszywą siatkę, w co bardzo wątpimy, to nie jest to, do czego dążysz. Kiedy opuścisz swoje ciało i zobaczysz dziurę w sieci, ustaw intencję. Przechodzę przez siatkę do większego wszechświata lub przechodzę przez siatkę do Oriona, jeśli taki jest twój cel. Wtedy nie ma znaczenia, co ustanowili zwierzchnicy, ponieważ w swoim umyśle przechodzisz przez prawdziwą siatkę, co jest możliwe, ponieważ w oryginalnej siatce są dziury. Nie projektuj przeszkód i barier, po prostu zrób to. Ludzie nie są przyzwyczajeni do tworzenia granic, więc istoty w astralu mają dość łatwe odczytywanie naszej sygnatury energetycznej i mogą dostrzec nasze słabości i potencjalnie mogą je wykorzystać. To od ciebie zależy, czy się na nich nie zapatrzysz. Dobrym pomysłem jest skupienie się na tym zadaniu, gdy jeszcze tu jesteś. Wtedy, kiedy nadejdzie czas, wiesz, co robić. Znajdź dziurę w siatce i przemyśl ją. Na tym polega prostota, wszystko inne to dodatki stworzone w twoim własnym umyśle z powodu twoich lęków. Kluczowym słowem jest tutaj koncentracja. Nie pozwól, aby coś cię rozpraszało, naucz się być zdeterminowanym, nie pozwalając, by strach przejął to, co najlepsze.
Pytanie, obawiam się, że nie mam wolnej woli. W przeciwnym razie źli ludzie tego nie uszanują, więc mogą robić ze mną, co chcą. Odpowiedź. Masz wolną wolę, ale tak jak my wszyscy zostałeś zmanipulowany, by nie używać jej w takim stopniu, w jakim powinniśmy, czyli mieć całkowitą wolną wolę wyboru ze wszystkimi dostępnymi nam potencjałami. Tylko ty możesz się powstrzymać, ponieważ w każdym momencie swojego istnienia operujesz tym, co jest w tobie, a nie tym, co jest w kimś innym, nawet jeśli jesteś manipulowany. Nawet wtedy sam podejmujesz decyzję. Jesteś tym, który może zmienić swoje przeznaczenie, ponieważ tylko ty możesz określić, czego chcesz, gdyż dusza należy do ciebie, to jesteś ty w wielkim wszechświecie i wewnątrz tego konstruktu. Jeśli uważasz, że ktoś inny jest silniejszy niż ty, jeśli chodzi o twoje decyzje i ich realizację, nie wykorzystujesz swojej wewnętrznej siły. Jeśli jej u nikt nie może cię powstrzymać, ponieważ jesteś własną mocą. Aby ktoś miał nad tobą przewagę, musisz najpierw dać mu tę władzę. Ponadto nie stawiaj się nawet w sytuacji, w której musisz się bronić lub argumentować w swojej sprawie. Po prostu wyjdź przez siatkę. Co więcej, zwierzchnicy nie przejmują się zbytnio jednostkami, są bardziej zaniepokojeni ludzką grupą dusz jako kolektywem. Nie marnują zbyt wiele wysiłku, aby ścigać osoby, z wyjątkiem tych osób, które poważnie zagrażają ich agendzie, czego nie robi kilka dusz wychodzących z sieci. Pytanie, o ile wiem, mają tę zaawansowaną broń skradzioną z Oriona. Dlaczego mieliby ich nie używać? Odpowiedź. Możliwe, że posiadają taką broń, a może i nie, ale nawet gdyby mieli, byłoby bardzo głupie z ich strony, gdyby użyli jej na nas. Ta broń jest bardzo rzadko używana, nawet na wojnie. Gdyby zwierzchnicy użyli ich na nas, byłby to czyn niewybaczalny i oni o tym wiedzą. Nigdy, przenigdy nie będzie usprawiedliwienia dlatego w przyszłym sądzie i prawdopodobnie otrzymaliby takie samo traktowanie. Zwierzchnicy mogą manipulować, kontrolować i nadużywać, ale nie są głupi. Nie mają nic do zyskania używając tej broni, ale wszystko do stracenia.
Pytanie, czy możemy po prostu myśleć, że jesteśmy poza siatką, nie dostrzegając dziury? Odpowiedź, najprawdopodobniej nie. Nie powiedzielibyśmy, że to niemożliwe, ale to komplikuje sprawę i potencjalnie bardziej narażamy się na błędy. Najprostszym i najszybszym sposobem na to jest wypatrzenie dziury w siatce, jest ich wiele i przejście. Tak nas nauczono. Krata to nasza zbiorowa energia duszy i dlatego nie da się przeniknąć bez dziur. Łatwiej jest mieć coś, co możemy zewnętrznie postrzegać dziury, a następnie przejść na drugą stronę. Pytanie, jeśli Orion przyjdzie nas uratować, czy nie mogą po prostu usunąć siatki, aby wszyscy ludzie mogli uciec? Odpowiedź, bardzo w to wątpimy. Krata składa się z naszej zbiorowej energii duszy, w której każda dusza jest połączona ze wszystkimi innymi na tej planecie. W obecnym stanie ludzkości, co by się stało z każdą indywidualną duszą, gdyby sieć została rozszczelniona? Możemy sobie tylko wyobrazić. Najłagodniejszą rzeczą, która mogłaby się wydarzyć, byłoby prawdopodobnie całkowite zamieszanie, desperacja i globalna panika. Najgorsze, o czym możemy pomyśleć, chociaż tylko hipotetycznie, to to, że dusze zostałyby roztrzaskane podobnie, jak gdyby ktoś użył broni ostatecznej, gdzie dusze dzielą się na kawałki. Widzimy, że krata zdecydowanie powstrzymuje Oriona przed przybyciem tutaj. W tym momencie bardzo trudno jest zakończyć eksperyment, ponieważ obejmowałoby to rozwiązanie siatki. Ludzie nie są gotowi na to. Przebudzenie musi nastąpić indywidualnie. Komentarz autora. Dlaczego siły obcego najeźdźcy zwierzchnicy mieliby oszukiwać i tworzyć wszelkiego rodzaju religie w kontrolę umysłu, kultu, jeśli nie mielibyśmy żadnego wyboru w tej sprawie, aby poddać się recyklingowi? Jeśli mamy być zmuszani bez naszej zgody, to po co wszystkie programy kontrolne? Nie musieliby tego robić, po co marnować całą tę energię, kiedy nie muszą? Rozejrzyj się wokół siebie, każdy aspekt kontroli umysłu i ciała jest obecny. Dlaczego czują się zmuszeni do tego wszystkiego? A potem po śmierci wielki pokaz z aniołami i krewnymi, prawdopodobnie mają harfy grające muzykę nieba.
Oszukują nas, abyśmy wybrali coś, czego nie chcemy, wiedząc z góry, co zamierzamy zrobić i podejmując odpowiednie kroki. Wnioski. Na czym powinniśmy się skupić? Strach przed ponownym recyklingiem lub udanym wyjściem z Matrixa. Znamy odpowiedź na to pytanie. Ale z obiektywnej perspektywy, co jeśli poniesiemy porażkę? Potem poddajemy się recyklingowi, ale przynajmniej zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, aby się stąd wydostać, zamiast martwić się o wszystko, co może się zdarzyć po drodze. Ważne jest, aby mieć kontrolę nad naszymi myślami. Czy chcemy poddać się recyklingowi? Nie. Dlaczego więc spędzamy cały ten czas na poświęcaniu energii na recykling i ponowne uwięzienie? Im bardziej pozwolimy, by syntetyczna dusza przejęła kontrolę, a tym są te myśli, tym większe prawdopodobieństwo, że to się wydarzy. Uświadom sobie, że wszystko to, co jest, to strach, który jest projektem programowania, który zwierzchnicy nam podarowali, mówiąc sarkastycznie. Gdybyśmy nie mieli tego programowania i strachu, nie myślelibyśmy nawet o tym, że możemy zawieść, to nawet nie przeszłoby nam przez głowę. Tak więc każda myśl mówiąca ci, że rzeczy mogą pójść nie tak w procesie wyjścia, nie pochodzi od ciebie, pochodzi z programowania. Ważne jest, abyśmy nauczyli się rozróżniać między sobą a programowaniem, a kiedy programowanie przejmuje kontrolę, musimy to rozpoznać i powiedzieć: anuluj to. Stop. Nad czym każda osoba musi popracować? Każda przeszkoda, którą daną osoba tworzy w swoim umyśle i każde a co, jeśli, które wymyśli, które może powstrzymać ją przed wyjściem, jest oparte na strachu, głosie wewnętrznego krytyka, sztucznej duszy. Jeśli pozwolimy, aby ten strach przejął kontrolę, szansa na sukces znacznie się zmniejszy. Jeśli nie jesteśmy w stanie skoncentrować się na samej procedurze wyjścia, gdy nadejdzie czas, aby to zrobić i odłożyć na bok wszystkie nasze obawy, szansa na to, że zostaniemy zmanipulowani, rośnie wykładniczo. Większość z nas słyszała wyrażenie dostajemy to, o co prosimy. To jest bardzo prawdziwe również w tym przypadku.
Fantastyczna wiadomość jest taka, że procedura wyjścia jest bardzo prosta. Mamy szczęście, że nie jest bardziej skomplikowana. Więc nie komplikujmy tego bardziej niż jest. Nikt inny nie może wyeliminować twojego własnego co jeśli oprócz ciebie bez względu na to, co ktoś ci powie. Twój własny strach jest jedyną rzeczą, nad którą musisz popracować, będąc wciąż w Matrixie. To, czy odniesiemy sukces z odejściem, zależy wyłącznie od nas. Po prostu przejdź przez siatkę. Dziękuję za wysłuchanie.